Szalom w czwartek. W kolejny czwartek i ostatni czwartek miesiąca marzec. Tym nagraniem wracamy do cotygodniowych spotkań. Wcześniej przez przygotowania do konferencji już czas nie miałem wystarczającej przestrzeni i zasobów do tego, aby móc co tydzień przygotowywać kolejne odcinki podcastu Nie Wszystko Jedno, ale teraz z uwagi na to, że już jest po konferencji, że trochę odpocząłem, wracam do tego, aby móc spotkać się z Tobą każdego tygodnia. Spotykamy się w czwartki, dlatego że to jest szczególny dzień. Wydaje się, że to jest najważniejszy dzień tygodnia, jeśli chodzi o temat jedności chrześcijan, bo kiedy Pan Jezus modlił się o to, aby Jego uczniowie byli jedno, kiedy zanosił tę modlitwę do Ojca, to to był właśnie czwartek. To był taki dzień jak dziś. I On zanosił tę modlitwę, prosząc Go, aby Jego uczniowie byli ze sobą w jedności, i to takiej jedności, aby świat uwierzył, że Ojciec posłał właśnie Syna, aby każdy, kto w Niego uwierzy, już nie zginął, ale miał życie wieczne i dlatego z uwagi na to podejmujemy ten temat jedności. Wcześniej, przez ostatnie nagrania, przez ostatnie tygodnie rozmawialiśmy o białych plamach, które pojawiają się w myśleniu katolików, kiedy słyszą o protestantach. Wielu katolików ma taki dość duży zamęt, duży chaos i duże białe plamy, kiedy myśli o protestantach po reformacji. To znaczy wie o tym, że coś się stało podczas reformacji, ale ma wrażenie, że wszystko to, co stało się później, to już był jeden wielki chaos i jedno wielkie zepsucie. I poprzez cykl o białych plamach podejmowałem ten temat, aby przywrócić i ukazać pracę Ducha Świętego, którą on wykonywał i wykonuje nadal w społecznościach ewangelickich i ewangelicznych, i aby ukazać właśnie to wielkie dzieło przywracania utraconej jedności przez Ducha Świętego, jaka dzieje się w świecie protestanckim. Dzisiaj kontynuujemy ten cykl o białych plamach, ale w sposób szczególny chcę go zadedykować moim braciom protestantom, moim braciom ewangelikalnym, tym, którzy patrząc na Kościół katolicki nie do końca widzą to, w jaki sposób Duch Święty przywraca jedność ciała Chrystusa i w jaki duch, sposób Duch Święty dokonuje w nim swojej szczególnej odnowy. Dlatego zapraszam do tego pierwszego odcinka w tej części cyklu, który będziemy kontynuować na przestrzeni kolejnych tygodni. Startujemy. Witam Cię w podcaście poświęconym jedności i charyzmatycznej odnowie Kościoła. To przestrzeń, która łączy ludzi, szczególnie tych, którym nie wszystko jedno, a którzy są gotowi w swoich domach, miejscach pracy i wspólnotach wiary budować mosty, łamać uprzedzenia i odważnie służyć odnowie Kościoła. Jedność to nie opcja, to szansa. Nie tylko w Kościele, ale też w naszych relacjach i społeczeństwie. Przekonaj się o tym i dołącz do społeczności ambasadorów jedności oraz tych, którzy pragną duchowej odnowy Kościoła w Polsce. Podpowiem Ci, jak to zrobić. Zapraszam. Karol Sobczyk.
Poprzez historię, którą opisywałem w ostatnich tygodniach, ukazywałem, w jaki sposób Bóg realizuje swój plan. Nie wszystko w tej historii, ani tej, o której będę mówił dzisiaj, nie wszystko w tej historii protestantów, historii katolików na przestrzeni ostatnich wieków było dobre. Nie wszystko było cudowne, ale to nadal jest historia Boga, który pracuje przez te wszystkie wieki. I widzimy, jak Bóg coś przygotowuje, jak Bóg coś wznosi, jak Bóg układa pewne rzeczy, aby przygotować nas na to, co nadejdzie niebawem. I to, o czym mówiłem wcześniej, dotyczyło kontekstu protestanckiego. Dzisiaj chcę zaprosić Cię do tego, żebyśmy się razem przyjrzeli, w jaki sposób Bóg w Kościele katolickim realizuje swoje plany i swoje marzenia. A zatem wróćmy do czasu reformacji. W tamtym czasie po reformacji powstała w Kościele katolickim kontrreformacja. I wiele nadużyć Kościoła katolickiego ze średniowiecza zostało usuniętych, zostało naprawionych. Ale wiele też żądań, które, które stawiali reformatorzy, na te żądania nie odpowiedziano pozytywnie. Bo Kościół katolicki przyjął taką pozycję obronną, broniąc się przeciwko atakom protestantów. I do osiemnastego wieku, kiedy nadeszły inne rodzaje ataków, ataków ze strony ateistów, ze strony ludzi, którzy utracili wiarę i którzy krytykowali chrześcijaństwo, to, to wszystko, te właśnie ataki sprawiały, że podejście obronne Kościoła katolickiego jeszcze bardziej się umocniło, jeszcze bardziej przybrało na sile. I do tysiąc osiemset siedemdziesiątego ósmego roku właściwie w Kościele katolickim nie mówiono o odnowie. Kościół katolicki po prostu się bronił. Zaprzeczał, że cała ta historia, która wydarzyła się w wieku szesnastym, miała na niego jak, jakiś niszczący wpływ. Kościół katolicki przedstawiał siebie takiego, który posiada pełnię prawdy, który nie potrzebuje nikogo więcej, nikogo innego, a wszelka krytyka była rozumiana automatycznie jako brak lojalności. W takiej sytuacji, w takich okolicznościach odnowa Kościoła nie była w ogóle możliwa. To nie oznacza, że nie pojawiali się tam święci ludzie. Oczywiście oni naprawdę się pojawiali i naprawdę byli. Ale byli oni w posłuszeństwie Bogu, będąc posłuszni ludziom, którzy tam się w nim znajdowali, a którzy nie zawsze wiedli właściwe życie. W połowie dziewiętnastego wieku żył pewien włoski ksiądz. On się nazywał Antonio Rosmini. I ksiądz ten w tamtym czasie przyjaźnił się z ówczesnym papieżem i napisał taką książkę, którą zatytułował Pięć ran Świętego Kościoła. To było odniesienie do pięciu ran Chrystusa. I w tej książce Rosmini prezentował taką teorię, że na ciele Chrystusa też jest pięć ran, podobnie jak te rany, które zostały zadane Panu Jezusowi na krzyżu. Mówił o feudalizmie, O oddzieleniu duchowieństwa od pozostałej części ludu Bożego, mówił o lekceważeniu kształcenia i biblijnej odnowy kleru, mówił o podziałach wśród duchowieństwa wyższego, czyli pomiędzy biskupami, i mówił o tym, że Kościół nie potrafi obronić i zatrzymać dla siebie prawa do nominacji własnych pasterzy, tylko że ci pasterze są wybierani przez władze świeckie dość, dość często, zaskakująco często. I kiedy Rosmini napisał tę książkę, to odłożył ją do szuflady na trzydzieści lat. A kiedy ją postanowił, zdecydował się opublikować, uczynił to wpierw bezimiennie. A później, kiedy to uczynił, przestał być przyjacielem papieża. Satysfakcjonujące powodzenie, jakie książka odniosła już w pierwszych miesiącach od wydania, zostało wstrzymane na ponad sto lat, ponieważ ta książka została potępiona i została dołączona do indeksu ksiąg zakazanych, o którym autora powiadomiono piętnastego sierpnia tysiąc osiemset czterdziestego dziewiątego roku. Mimo tego w dwa tysiące siódmym roku ten właśnie ksiądz, Antonio Rosmini, został ogłoszony błogosławionym. I to jest coś, co już powinno być dla nas pewną wskazówką, pewnym wektorem ukazującym zmiany, które zaszły na przestrzeni wieków. Od reformacji do prawie końca dziewiętnastego wieku ten, ta właśnie postawa, ta właśnie obronna mentalność, obronne zasady, obronna postawa charakteryzowała to, o czym wcześniej opowiadałem. Ale w tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym roku wybrano nowego papieża, papieża Leona trzynastego, i on rozpoczął pewne rzeczy wystawiać na światło dzienne. To był początek tak zwanej społecznej nauki Kościoła katolickiego. On jako pierwszy zrobił krok w kierunku większego nacisku na Pismo Święte wśród katolików. Napisał też encyklikę o Duchu Świętym i poświęcił cały dwudziesty wiek Duchowi Świętemu. To jest bardzo interesujące, że papież Kościoła katolickiego poświęca wiek dwudziesty Duchowi Świętemu i zaledwie kilka lat później pojawia się potężne wylanie na Azusa Street. A tego samego dnia, w którym dokonują poświęcenia właśnie tego wieku Bożemu Duchowi, w Topece pojawia się osoba, która rozpoczyna mówić językami, zaczyna mówić językami, co jest przeciekawym, można powiedzieć, zbiegiem okoliczności, ale u Boga nie ma zbiegów okoliczności. W tysiąc dziewięćset ósmym roku rozpoczął się też taki trend, który służył odnowie liturgii w Kościele katolickim. I przez kolejne pięćdziesiąt lat następowało wydarzenie za wydarzeniem, I z tymi wydarzeniami ściśle wiązało się powstawanie ruchów świeckich w Kościele katolickim, które wnosiły zmiany i które dążyły do nowych zmian, dążyły do odnowy. W ciągu tych pięćdziesięciu lat widać gwałtownie postępujący powrót do Biblii. W dziewiętnastym wieku teologia katolicka była bardzo skupiona na instytucji Kościoła i była bardzo apologetyczna. Ona się skupiała na dowodzeniu, że Jezus założył Kościół, że wybrał Piotra i tak dalej, ale w latach trzydziestych dwudziestego wieku zaczęły być wydawane książki, które zaczęły prezentować nowotestamentalny model Kościoła i skupiały się na tym, że Kościół jest ciałem Chrystusa. Oprócz Leona trzynastego papieżem, który odegrał dużą rolę i ważną rolę, był Pius dwunasty. On był papieżem w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego i napisał trzy bardzo ważne encykliki. Dwie napisał w czasie wojny, w samym środku wojny w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku i jedna z nich była poświęcona Pismu Świętemu. Było to o tyle istotne, że to otworzyło drogę dla uczonych biblijnie w Kościele katolickim. Druga mówiła o Kościele jako o mistycznym ciele Chrystusa, ale tuż po wojnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku wydał, wydał on kolejną encyklikę na temat liturgii. Po Piusie dwunastym papieżem został Jan dwudziesty trzeci, wybrany w pięćdziesiątym ósmym roku. I właśnie papież Jan dwudziesty trzeci w ciągu trzech miesięcy od swojego wybrania ogłosił zwołanie soboru. I od samego początku ten papież mówił o jedności chrześcijan. To było coś nowego. Bo jak popatrzymy na wszystkie elementy Soboru Watykańskiego drugiego, wszystkie aspekty, które Sobór Watykański drugi podjął, to widzimy, że każdy z nich był przygotowywany przez kilka dekad wstecz, przed Soborem, ale kwestia jedności nie była przygotowywana. Kościół katolicki bardzo wolno otwierał się na ekumenizm, bo to stanowiło dla niego ogromne wyzwanie. Przez tyle wieków Kościół katolicki mówił tak: to my jesteśmy prawdziwym Kościołem, ale wy nie jesteście prawdziwym Kościołem. I to nie była właściwa postawa. Do tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku było zabronione dla katolików, aby modlić się z kimkolwiek innym z innego kościoła. W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku pozwolono na jeden wyjątek, na to, aby pomodlić się z kimś innym wyłącznie modlitwą Ojcze Nasz. I zgoda na ten wyjątek, ona zadziałała jak bomba, bo rozsadziła wszystkie argumenty, które wcześniej uniemożliwiały modlitwę z innymi chrześcijanami. W latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim do sześćdziesiątego piątego miał miejsce Sobór Watykański drugi. Co się stało na tym soborze? Na tym soborze te nieodpowiedziane kwestie z reformacji, te, na które reformacja, te, które reformacja podejmowała, które nie zostały poważnie potraktowane i na które nie było żadnej odpowiedzi wcześniej, zostały wreszcie podjęte i zostały omówione czterysta lat później. Nie mam oczywiście na myśli tego, że pomiędzy reformacją a Soborem Watykańskim drugim nic dobrego się nie działo, ale myślę, że te czterysta lat pokazuje, jak głębokie były rany i jak dominujący był strach. Bo otworzenie się na kogoś, kogo postrzegałeś jako wroga, oznacza pokonanie twojego strachu. W jaki sposób Kościół katolicki odniósł się do tych kwestii z reformacji? Najpierw Sobór zajął się sprawą liturgii. W kontekście liturgii różne elementy protestanckiego protestu zostały omówione. Kościół katolicki dał na to swoją odpowiedź. Po pierwsze, Kościół zgodził się używać języków lokalnych. Do tego momentu liturgia była sprawowana po łacinie, której większość ludzi nie rozumiała. Więc to była pierwsza odpowiedź. Pierwsza odpowiedź na sprzeciw protestantów, którzy wprowadzili podczas reformacji kult w lokalnych językach. Druga kwestia. Miejsce Biblii. Reforma liturgii, którą wprowadził Sobór Watykański drugi, polegał między innymi na tym, że podczas liturgii czytano dużo więcej z Pisma. Wprowadzono trzyletni cykl dla liturgii niedzielnej, co oznaczało, że trzykrotnie więcej części Biblii będzie czytanych w niedzielę, a dla mszy codziennych wprowadzono dwuletni cykl. W jednym z dokumentów soborowych o Bożym Objawieniu poczyniono takie zalecenie, aby Pismo Święte było dostępne dla każdego. Gdy podczas reformacji protestanci podkreślali rolę Pisma Świętego, katolicy zareagowali bardzo defensywnie. I w niektórych miejscach katolikom nawet zabraniano czytania Biblii. A nawet jeżeli nie zabraniano, to katolicy wykształcili takie, takie przekonanie, że czytanie Biblii jest protestanckie. Myślę, że nadal niektórzy katolicy taką postawę prezentują, chociaż na, na szczęście zdarza się to już coraz rzadziej. I Sobór Watykański drugi powiedział w ten sposób, że każdy z wierzących powinien mieć swobodny dostęp do Pisma Świętego. I powiedział też, że kazania powinny dotyczyć tych fragmentów, które są w liturgii. Powinny otwierać to słowo, które jest czytane przed słuchającymi. Pojawiło się też nauczanie o Piśmie Świętym i tradycji. I to nauczanie przestało prezentować tradycję jako coś, co jest czymś odrębnym od Pisma. Ponieważ po reformacji, kiedy protestanci zaatakowali tradycję, katolicy odpowiadali, że część tego, co nauczamy, pochodzi z Pisma, a część nie pochodzi z Pisma, tylko z tradycji. I taki język podczas Soboru Watykańskiego drugiego został zakazany, został zabroniony. Bo Sobór Watykański drugi naucza, że objawienie dotyczy przede wszystkim osoby. Objawienie jest w całości poświęcone jednej osobie, którą jest Jezus Chrystus. Wcześniej podchodzono do tego tak, że objawienie to jest objawienie listy doktryn. A zatem te i inne rzeczy musiały się wydarzyć, aby odnowa w Kościele katolickim była w ogóle możliwa.
Od Soboru Watykańskiego drugiego zaczęto też przykładać większą wagę do Ducha Świętego. Sobór Watykański drugi to był w ogóle pierwszy sobór, na który zaproszono innych członków chrześcijaństwa jako obserwatorów. Dopuszczono ich do czytania wszystkich tajnych dokumentów. I chociaż obserwatorzy nie mieli prawa głosu w debatach, otrzymali oni zaproszenie, aby wysyłać swoje komentarze. I powszechnie wiadomo, że protestancy pastorzy zaprzyjaźniali się z biskupami podczas przerw w obradach, kiedy mogli rozmawiać, kiedy mogli spotykać się z nimi, z nimi razem. I później ci biskupi swoimi ustami wyrażali zdania tychże pastorów. Z ust obserwatorów Kościoła prawosławnego, ale też biskupów Kościoła Wschodniego padło stwierdzenie, że Kościół zbyt mało mówi o Duchu Świętym. Ponieważ jak wiesz, w kościołach wschodnich kładzie się dużo większy nacisk na Ducha Świętego, a na pewno wtedy kładziono dużo większy niż, niż w tamtym czasie. I te opinie tamtych prawosławnych przedstawicieli Kościoła wpłynęły na to, że w dokumentach powiedziano dużo więcej o Duchu Świętym. Powiedziano o tym między innymi w taki sposób, że w dokumencie o Kościele zawarto paragraf o charyzmatach. Wokół tego toczyła się bardzo ostra dyskusja. Jednym ze sławnych momentów soborowych była sytuacja, w których dwóch kardynałów mających różne stanowiska, kardynał Suenens z Belgii, który mówił o tym, że charyzmaty zostany, zostały dane człowiekowi wszystkich wieków i że są one ciągle dostępne, i kardynała z Sycylii, z Włoch, który mówił o tym, że charyzmaty były dane wyłącznie Kościołowi pierwszych wieków. Te dwa stanowiska, te dwie, te dwa poglądy starły się ze sobą podczas soboru. I biskupi w większości wsparli pogląd biskupa Suenensa z Belgii, dlatego też Sobór Watykański drugi stwierdził, że charyzmaty są powszechnie dostępne i że powinniśmy być otwarci na ich przyjęcie w jakiejkolwiek formie przyjdą do nas. I ten zapis jest bardzo istotny, bo w ciągu dwóch lat po zakończeniu Soboru Watykańskiego drugiego rozpoczęła się odnowa charyzmatyczna w Kościele katolickim. I tu dochodzimy do punktu, który jest już styczny, zbieżny z tym, o czym mówiłem w poprzednim odcinku podcastu na temat białych plam. Jeżeli tego jeszcze nie przesłuchałeś, zachęcam cię gorąco do tego, aby sięgnąć po właśnie te pierwsze części tego cyklu, ponieważ w tym miejscu postawię kropkę, a za tydzień będziemy kontynuować i będę, będę chciał wprowadzić cię dalej w ten temat odnowy, którą Duch Święty czyni w Kościele katolickim, czynił i czyni nadal. W tym miejscu chcę podziękować za wszystkie wiadomości, które do mnie spływają, czy to na Instagramie, czy to na Facebooku, czy to mailowo pod adre- pod adresem karol małpa glosnapustyni kropka p l. W tych właśnie przestrzeniach, w tych miejscach jestem dostępny, jesteśmy dostępni, zarówno ja, jak i Rafał, którzy na co dzień intensywnie pracujemy nad tym, aby ten projekt mógł się rozwijać.
Jesteśmy tutaj dla Ciebie. Gdybyś chciał stać się częścią tych działań, chciałbyś nam pomóc, chciałbyś w jakiś sposób wpłynąć na rozwój tej właśnie przestrzeni, tej rzeczywistości, która pozwala nie tylko łączyć ludzi, ale też dążyć do tego, aby na nowo oni stanęli w przebaczeniu, w pojednaniu między sobą, ale też w poszerzeniu swojej wiedzy w temacie jedności, w temacie budowania współpracy jako Kościoła. Możesz to uczynić na różne sposoby. Jednym z nich jest to, że możesz wejść na stronę w w w kropka nie wszystko jedno kropka p l i w zakładce Wspieram jest możliwość tego, aby dołączyć czy to do grona stałych patronów, którzy regularnie wspierają to dzieło, czy też poprzez przesłanie darowizny na nasze konto, które umożliwia nam kontynuowanie tych właśnie działań i nagrywanie kolejnych odcinków podcastu. I kończąc dodam, że ten odcinek, który właśnie usłyszałeś, był czterdziestym odcinkiem podcastu, więc bardzo się cieszę, że w sumie już tyle razy mieliśmy okazję się spotkać i zamierzam kontynuować nie tylko cotygodniowe rozmowy, ale też wrócić do podcastowych rozmów z gośćmi, których chciałbym Ci pokazać, przedstawić albo przybliżyć. Więc jeśli masz jakieś inspiracje albo chciałbyś usłyszeć moją rozmowę z kimś, kogo znasz, z kimś konkretnym właśnie w tym temacie jedności, możesz też do mnie napisać i bardzo chętnie wyjdę naprzeciw tym pomysłom, tym ideom, dlatego że bardzo bym chciał, żeby ten podcast wykonywał nie tylko pracę na poziomie samej wiedzy, ale też przyczyniał się do rzeczywistego budowania mostów, budowania połączeń i tworzenia zupełnie nowej kultury, kultury w Polsce, kultury Kościoła, która honoruje, która wspiera, która wzmacnia, która uczy się stać za sobą murem, pomimo tego, że w różnych kwestiach możemy się ze sobą nie zgadzać. Wielkie dzięki za dziś. Usłyszymy się już za tydzień. Pozdrawiam Cię. Shalom.